Chciałbym z tobą wyjechać nad morze i może zamieszkać tam, nic nie robić, bo każda chwila z tobą jest jak spadająca kropla. Choć nie wiem, czy na zawsze. Ona patrzy mi na rękę, mam sygnet i go noszę, jakbym miał kaset. Oddam jej o pas, jakże chodzę na MMA i ze zawsze ją obronię. Mówię też, że chodzę na siłownię i przy tym pytam, czy chce zobaczyć formę. Zdejmuję koszulkę powoli, jakbym jechał Fordem. Ona mówi git i czuję się jak Ferrari. Zaraz będzie hit, bo ona jest przepiękna jak w Italii. Jesteś taka ładna, ostatnia brunetka, chcę ja cię za żonę, proszę weźmy ślub Vegas. Pod wpływem emocji oświadczę ci się, a ty to wstawisz na story i będziemy się cieszyć, bo jesteśmy my młodzi. Nie chcę się starzeć, ale jeśli mam z tobą, przy tobie będę na zawsze, choć nie wiem, ile to czasu jest, ale będzie fajnie. Na razie idziemy po plaży i nikt o niczym nie marzy. Cieszymy się chwilą, a nawet jeżeli to się rozpadnie, to będziemy mieć wspomnienia. I tak dla mnie będziesz do niezapomnienia, bo jesteś jedyną, będziesz jedyna na zawsze, bo jesteś gwiazdą, która jest nie do wytracenia.